Nadal zdarza się, że na stronach sklepów internetowych brakuje zdjęć produktów. Chodzi tu nie tylko o ich małą liczbę, ale o całkowity brak jakichkolwiek zdjęć. Zdecydowanie znacznie utrudnia to decyzję zakupową. Wizualizacja produktu jest kluczowa dla budowania zaufania i zachęcenia do zakupu. Bez odpowiednich zdjęć klienci mogą poczuć się niepewnie i porzucić koszyk. Na szczęście teraz ogromne możliwości daje A I. Dzięki odpowiednim narzędziom nie musimy już inwestować w drogie sesje zdjęciowe, wystarczy sam produkt i precyzyjny prompt dla chociażby czata G P T, by A I wygenerowało profesjonalne zdjęcia, które w pełni mogą zastąpić tradycyjne fotografie, oferując wysoką jakość i unikalność wizualizacji. To oszczędność czasu i pieniędzy, a jednocześnie sposób na wyróżnienie się na tle konkurencji.